Dobra, słuchajcie, no mam wyprany w Perwollu. Nie no, tak poważnie. Yy, powiem wam, że bardzo fajnie to działa. Nawet się nie spodziewałem. Podejrzewam, że jakbym powtórzył ten zabieg, to by jeszcze lepiej go doczyściło, ale, ale mi się już nie chce. A naprawdę efekt jest zadowalający. Co prawda tam w paru miejscach musiałem delikatnie taki syf wyczyścić, ale kurde, no zrobiło robotę. Także filtr mam suchutki, teraz musimy psiknąć go olejem. Najgorsze jest to, że to trzeba odczekać chwilę po, po psiknięciu, po to, żeby, żeby zobaczyć, czy równo pokryło, nie? Nie pamiętam tylko, czy od wewnątrz powinien go psikać, czy od zewnątrz. Ach, chyba nie ma różnicy. Wiem, że to trzeba w miarę równomiernie. Nie przegiąć też. Kurde, już się śliski zrobi. Niech on się wchłonie. Ja go sobie może tu na szmatce go odłożę. I powiem wam, że muszę znaleźć zbiornik płynu chłodniczego. Bo nie wiem, gdzie jest. Obszukałem się tutaj, kurde, już tak szczerze mówiąc, i jedyny jaki zbiorniczek znalazłem jest tutaj. I podejrzewam, że to jest ten zbiorniczek. Tylko teraz, jak tu się zdejmuje te panele? On tu jest na jakiś wcisk. Tylko kurde, znając życie, to ja zaraz połamię to. Nie wiem, czy mi się dzisiaj chce w to bawić, wiecie? Czy ja tu muszę później bak podnosić znowu, żeby to... Żeby tu się do tego dostać? Wiecie, jak już wymieniam wszystko, to znaczy płyn to mógłbym wymienić pod... Jak to się nazywa? Pod koniec sezonu, to nie problem. A tutaj coś jest. A, to jest na wcisk. Na wcisk, na takie... Nie wiem, czy wy widzicie to. A, nie wiem, jak kamerę ustawić, żeby było widać. W każdym razie tu w tym miejscu jest taki wcisk, tylko pytanie, jak się go wyciąga, czy to siłowo, czy trzeba coś odhaczyć. Ale tutaj na pewno jest płyn. Tak, tu jest płyn. No ja bym chciał do niego zajrzeć. Spróbujemy bak podeprzeć od drugiej strony. Może się uda zrobić trochę. Zanim się ten filtr tam nasiąknie, nie?
O, o, coś. A, i tu śruba jest. Dobra. Dobra. Jesteśmy w domu. Widzę, że Kawasaki bardzo lubi imbusy. To chyba, chyba tylko i wyłącznie to trzyma. Dobrze, chociaż się nauczę ściągać to, bo mam zamiar je okleić. Kurde, i się bardzo bije w pierś, że tak powiem, bo wymyśliłem sobie karbon. E, fajną folię z trzy M znalazłem. Kurde, wiecie, no żeby to mi nie wyszło taki T D Tuning kiedyś był taki program. O, kurde. Zarąbiście, tylko wiecie jaki jest problem? Że ja nie mam jeszcze tych. Stojaka nie mam. Pod motocykl. I kurczę. Zastanawiam się, czy go spuszczać ten płyn. Sprawdzę tylko stan. Ja wymienię sobie przed zimą. Niech on już pojeździ. Bo kupiłem ten Preston. Ale fajnie, że to się tak ściąga. Sprawdzimy sobie tylko stan. No jest trochę za mało. Zmienimy, czyli dolejemy go. Żeby go spuścić, kurczę. No co prawda mógłbym go tu spuścić, ale... No, łańcuch muszę wyczyścić, nasmarować. Czekam, bo zamówiłem e, stojaki do niego. Co prawda używane, ale gdzieś tam były stosowane do pokazowych motocykli Ducati. Hmm, Panigale na tym stało. A kurde, jaka to firma była? Ale taki fajny, fajny. No za cztery stówki, co prawda, ale przedni i tylny. I podobno wyglądają jak nowe. Dobra, trzeba dolać płynu. Trzeba by dolać płynu. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Ten jest mieszalny, można ze wszystkim, tylko problem, że ja mam lejek. Może mieć taki lejek? Wejdzie ten lejek? Dupa, nie wejdzie. Przydałby się taki, wiecie, wiecie co by się przydało, nie? Taki dziubek, żeby tu wlać. O kurde. No i co? Czemu to się nie ud... A, bo to trzeba tak. No i teraz nożyk. Mamy nożyk.
Wiecie, że ja co pięć minut mniej więcej sprawdzam tą cholerną aplikację Mój Obywatel, czy mi czasem nie wrzucili tego czasowego prawka. Już mnie to wkurza, już zaczynam mieć dosyć. To jest tak denerwujące i flust-, flu-, frustrujące, frustrujące, że masakra. Jak ja mam tu nalać do tego? Muszę iść po lejek, poczekajcie. Mam lejek, ale mojej żonie nic nie mówcie, bo to taki domowy lejek. Ciulowy, bo ciulowy, no ale zawsze to lejek. Kurde. Też średnio widzę z tym lejkiem. No jak ja mam to zrobić? Kurczę. Przydałby się ktoś do pomocy. Patentem, bo patentem. Trzeba sprawdzić. Mamy w połowie. No to jeszcze minimalnie doleję. Jeszcze minimalnie możemy dolać. Dobra. A na zimę będziemy się bawić w wymianę. Dzisiaj nie chcę się w to bawić, bo dzisiaj miałem robić filtr, a nie jakieś kurde płyny. Jeszcze olej będziemy wymieniać, ale to już poczekam, aż prawko mi dadzą, żeby się przejechać motocyklem, żeby się zagrzał. I dopiero wtedy spuścimy ten olej, wymienimy. No też mam trochę innych robót, także nie za bardzo mam kiedy się bawić w to. Dobra, montujemy ten filtr, czy nie? I co? Chyba ładnie pokryło. Od środka jeszcze go psiknę. Psikniemy go jeszcze od środka.
Już teraz to będzie na pewno dobrze pokryty. To chodzi, żeby wszędzie był pokryty. Żeby miał taki jednakowy kolor. A wtedy będzie zatrzymywać te wszystkie kurze, nie kurze. Dobra. Całą rękawiczkę. Normalnie gdzieś mi tutaj ptaki na drzewie zrobiły gniazdo i co chwilę słyszę pisklaki, jak tak robią. Normalnie mi się przypomina te takie urządzenia niby odstraszające kuny, co w ogóle nie działają, ale ludzie montują je. A wiem, że nie działają, bo sąsiad kiedyś miał takie, jeszcze mieszkałem w poprzednim miejscu, zamontowane. No i mu pogryzły wszystko. To tu też wyczyścimy, po co tam ma być tyle oleju, nie? To miało się dostać na tą siatkę, to się dostało, a reszta po co ma tam być? No oleju się zaraz będzie kleić tam cały syf. A już jak tak się postarałem, ładnie go wyczyściłem, to niech nie będzie. Dobra, trzymam rękawiczki, żeby nie utłuścić tam wszystkiego. No i teraz najtrudniejsza rzecz, jak to zawsze bywa, trzeba wszystko poskładać do kupy, nie? Wszystko trzeba poskładać do kupy. To jest tak, to jest tak. Ten, ten, ten przewód tutaj to najbardziej mi przeszkadza. To prawdopodobnie od alarmu jest. Kurde. Tak. O kurde, to nie będzie takie łatwe. Czyli to jeszcze pół biedy. Gorzej z tym drugim. Zatyczką. Co cię tam blokuje? Dobra, filtr mamy. Elegancko. Elegancko. Byłoby łatwiej, jakby w baku paliwa nie było. Też ładnie wyczyściłem. To idzie tak. Mam nadzieję, że wy tu coś widzicie. To ja to mam to wcisnąć. Aha, tam jest dziurka, dobra. Wszystko widzę. Wszystko widzę, nic nie widzę. Nic nie wcisłem, kurde.
A few moments later.
Jest okej. A jeszcze by to przykręcić.
Jest okej. Kurwa, nie jest okej. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie. Zaraz wyjmę ją, spokojnie. Chcę tylko tą przyłapać. Eee. Chcę kupić takie z magnesem czasem. Są takie, wiecie. Bierze się z magnesem i... O, tego nie zakręciłem. Co mi nie mówicie? Syf mi się tam może sypać. No nie te śrubki chyba wziąłem, wiecie? Nie wiem czemu. Powinny być te. Przynajmniej te pasują. Tamte nie, nie tak jakby za krótkie były. Już nie pamiętam, które. Będę składał filmik, to se sprawdzę. Mam nadzieję, że nic nie urwałem z tych kabelków tu. No, takie czynności dobrze by było całkiem ten bak zdjąć gdzieś. Kurwa, jeszcze ze sznurek rozwiązałem. W spodniach, zanim spodnie spadną i będą jaja. Eee, dobra, to mamy, to mamy. Teraz trzeba by tą podpórkę zamontować pod bak. Gdzie ona, gdzie ona jest? Tu jest. Tą śrubkę odłożymy. To będą tamte śrubki. Nie, najpierw dołożymy to. Patrzę też, jak to okleić. Ale to problemu chyba większego z oklejeniem nie będzie. Ale widzę, że to malowane było jakby. No bo to przy malowaniu gdzieś w fabryce może takie ciulowe malowanie zrobili. No nie wiem. No i tak się weźcie doradźcie, co myślicie. O, tyle, że ja nie mówię o takim, wiecie, karbonie, co wygląda jak chiński karbon, tylko o drogiej folii z trzy M, która naprawdę wygląda fajnie, nie? Tu idzie na ten wcisk i tu idzie na ten wcisk. Tylko teraz trafić, to wiecie, że to męska rzecz, nie? E, to całkiem fajnie wchodzi. Dobra, to są dwie do tamtego.
Chociaż nie, to jest śrubka do tego. E, kurde, ktoś tu stosował klej do gwintu. Ja nie będę teraz kleił, no bo mam zamiar oklejać. Tylko teraz poczekajcie, bo nie wiem, która śrubka. Mam zamiar to oklejać, więc będę to i tak ściągał. I dopiero później jak będę składał, to to pewnie tak samo jest. Tutaj też chyba crashpady można zamontować. Znaczy kupiłem jedne, no nie mam kasy już, kurde. No to wiecie, ile to wszystko kosztuje. Za crashpady, kurde, trzysta sześćdziesiąt złotych dałem, za tamte dwa. No masakra. To, to, to. Czekajcie, to założymy. I teraz to było tak, czy to było tak? Chyba tak było. Tak mi się kojarzy. Powiem wam, że jakbym kupił sobie, nie wiem, jakiś nowy motocykl, pewnie już bym w nim za wiele sam nie zrobił. Dlatego ja wolę taki starszy sprzęt, bo wiele rzeczy można samemu jeszcze zrobić. A ja należę do takich, że coś to kurde, coś to kurde nie ten, mam tu wyrobione te strasznie już są śruby. Dobra. Hmm. Wolę samemu pobawić się, coś porobić. Sprawia mi to po prostu przyjemność. Co mam wam dużo mówić. Satysfakcja, że się samemu coś zrobiło. Że nie musiałem komuś płacić za to, tylko mogłem to sam zrobić. Chyba nie odpadnie, nie? Dobra, teraz to przepiękne czerwone siedzonko. A już wiem, po co ten dzióbek jest, po to. A tutaj też coś było. Na co to było montowane? Na to. I chyba na to. Tak. No kurde, proste jak budowa cepa wszystko. Dobra. No chyba odpalimy go, nie? Niech se pochodzi.
Kluczyki. Bez kluczyków będzie ciężko. To światło można wyłączyć. A z tydzień stał nieodpalany. To, żeby kurczę tutaj się zepsuło i nie wyświetla. Wiecie, z czym miałem problem na tym? Bardzo duży na kursie i na egzaminie. Z wyłączaniem kierunkowskazu. Nawyk z samochodu, że jak go włączę, no to w dupie tam już, nie? On się wyłączy. I tu miałem problem z tym, żeby kurczę wyłączać go. Tragedii nie ma z tym sprzęgłem, ale kurczę trzeba na cztery palce. Ale bym się już chciał przejechać. Dwa metry za mną. Eee, jeszcze by się wsteczny przydał. Powiem wam, że on ma założoną kość podwyższającą zawieszenie. I ja chyba mu zdejmę tą kość. Co prawda tak jak stoję na nim, no to jest okej niby, nie? Ale tak, żeby go gdzieś przepchnąć, to już na palcach to robię. O. A to dobre. Nieprzepalony.
Ale to ryja drze. Ja wiem, że na filmie tego nie słychać, ale wierzcie mi, aż tu na klacie wszystko. To jeszcze na regulację trzeba oddać świecę mu wymienię. Zobaczymy, czy będzie strzelał. Czekajcie. Zrobimy jedną rzecz. Zrobimy jedną rzecz. Wiecie, co chcę zrobić. Zobaczcie, czy marchewa będzie szła. Poszła. Gdzieś tam delikatne coś idzie. Jego trzeba by rozgrzać bardziej. Jakby wy, układ wydechowy się porządnie rozgrzał, to wtedy do zapłonu dojdzie w tym. Słuchajcie, no dwudziestoletni, no co mam powiedzieć. Będzie dobrze. Dobra, światło zapalmy. I tyle no. Filtr wyczyszczony. Motocykl sprawdzony. Jutro się biorę, będę montował crashpady. Ale to po południu chyba. O, sorry. Bo mam inną robotę z rana. No i słuchajcie, będziecie chcieli więcej filmów, To piszcie, nie będziecie chcieli, i tak będziecie mieli, bo mam zamiar nagrywać z motocykla, więc, więc trochę tego będzie. Eee, no, od przyszłego piątku zacznę wideoblog. Już dzisiaj przykleiłem nawet e, uchwyt na kamerę do kasku. Miałem wam nagrywać też z tego filmiku, ale stwierdziłem, że to przecież jest bez sensu, bo kleiłem na tą taką e, taka plastelina, taki klej. Kiedyś może wam pokażę. Na razie będziecie mieli bez dźwięku, bo niestety do GoPro, żeby podłączyć mikrofon, w sensie bez mojego głosu, ale do GoPro, żeby podłączyć mikrofon, no to musiałbym zakupić za prawie czterysta złotych taką specjalną przejściówkę. No, no niestety w tym miesiącu nie stać mnie już, także będzie bez dźwięku. Kiedyś się dorobię, to kupię. Plus jakiś mikrofon, pomontować to w kasku. Interkomu jeszcze nie mam, więc na razie będzie tylko mój głos. No i co mam wam powiedzieć? No. Coś tam powoli zacznę nagrywać. Bardziej będę to robił dla siebie niż dla jakiejś oglądalności, że tam nie wiem, dla, dla fanów, widzów, czy jakby tam nazwał wszystkich tych, którzy oglądają moje filmy. Po prostu będę robił to dla siebie. No i tyle, no. Jutro kolejną rzecz zrobimy. Pewnie wam nagram, jak montuję te crashpady. No to może być ciekawe. Wiecie, że można w nich... Ej kurde, no nie pogadam. Dobra, trzymajcie się do następnego filmu. Nie zapomnijcie łapkę zostawić. Cześć.